W dzisiejszym odcinku naszej serii, gdzie mówimy o błędach komunikacyjnych naszych polityków startujących na prezydenta, omówimy postać nie kogo innego jak Grzegorza Brauna.
Tak jak wcześniej, zero polityki, zero agitacji, tylko punktowanie.
Spotkaliśmy Grzegorza Brauna i chcemy mu zadać jedno krótkie pytanie. Czy Joda z Gwiezdnych Wojen był Żydem?
Jak rozumiem, to jest pytanie o prawdziwy sens Gwiezdnych Wojen. Co naprawdę jest grane? Kto jest kim za tą propagandową fasadą, którą jest narracja Lucasa? Otóż trzeba zauważyć, że Gwiezdne Wojny to produkt propagandy republikańskiej. Propagandy republikańskiej, demokratycznej. Antymonarchiczny produkt propagandowy. Szydło wychodzi z worka w drugiej serii Gwiezdnych Wojen, drugiej wedle chronologii produkcji, nie zaś wedle
Żeby wyjaśnić dokładnie, o co mi chodzi, pozwólcie, że posłużę się pewnym przykładem. Proszę, powiedzcie mi, co to jest. Wielu z Was mogłoby powiedzieć, że jest to zapalniczka. Ale to nie jest zapalniczka. To jest uniwersalne urządzenie zapalające służące do podpalania różnych rzeczy. I tym przykładem chcę Was uświadomić, jaki jest problem z formą komunikacji Brauna.
Nie może być miejsca na akty rasistowskiego, plemiennego, dzikiego, talmudycznego kultu na terenie Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej.
Kwiecistość języka, którym posługuje się Braun, niestety w znacznej mierze polega na tym, że są to pewne komunikaty obudowane dużą ilością niekoniecznie istotnych informacji celem przedstawienia czasami bardzo prostych rzeczy. No bo moglibyśmy powiedzieć państwo Izrael, możemy też powiedzieć, że to jest państwo położone w Palestynie. Oczywiście ma to swoją pewną funkcję, natomiast nie zmienia to faktu, że w ten sposób Braun komunikuje się cały czas. A jeśli wy jesteście ciekawi dalszych materiałów o politykach, ale nie tylko, obserwujcie Myśl w Słowo.